Firana w stokrotki na taśmie i przelotkach za jedyne 39,90. Tak to możliwe, haftowana firana w tak niskiej cenie. I uwaga, to jest rozmiar 140 na 250 cm. Piękna haftowana stokrotka na białej etaminie, ale mamy jeszcze rozmiar 3 metry szeroka na 160 wysoka, również taśma i przelotka w cenie 49,90. Więc piękny model macie w niskiej cenie, numerek W20. Zobaczcie, jak prezentuje się na oknie. I możecie też skracać u nas w pracowni na wymiar. Skracanie kosztuje 19,90 i wtedy podajecie nam wymiar, a my skracamy dla Was na dowolną wysokość. Zapraszam Was do zakupów. Produkt znajdziecie w sklepie magdalena24.pl. Wystarczy, że u góry wpiszecie sobie W20 numerek i wyszuka Wam tego produktu, bądź możecie do nas dzwonić, pisać na WhatsAppie, SMS-em czy też na Messengerze. Numer telefonu zostawiam Wam do kontaktu tutaj. Zapraszam Was do zakupów tych pięknych stokrotek na Wasze okna.